Witajcie moi drodzy, drodzy znajomi, przyjaciele, drodzy zborownicy. Przeżywamy święta Wielkiej Nocy. Inne święta, ale mam nadzieję, że dla każdego z nas święta wyjątkowe. Pewnie nie jeden z nas powtórzyłby słowa, które ujął ewangelista Łukasz, opisując historię uczniów do Emaus idących. Ci uczniowie mówili, myśmy się spodziewali czegoś innego, myśmy się spodziewali, że ta historia inaczej się skończy, że to będzie zupełnie inny czas. I kiedy tak narzekali na swój los, na drodze spotkali Jezusa Chrystusa, który zmienił ich perspektywę patrzenia, zmienił w rezultacie ich życie. I my myślę, że możemy odkrywać tego, który zmartwychwstał, który chce zmieniać nasze życie, naszą perspektywę patrzenia na Wielkanoc, na przeżywanie społeczności. Dlatego, moi drodzy, w tym szczególnym czasie nie skupiajmy się na tym, co byśmy chcieli, jak byśmy sobie to wyobrażali, ale skupmy się na tym, który zmarł i zmartwychwstał, aby wlać pokój, wlać nadzieję i aby zmienić nasze życie.
Chcieliśmy życzyć Wam dużo
Uśmiechu, radości, miłości, szczęścia.
dużo pokoju, zdrowia i przede wszystkim Bożego błogosławieństwa.
Niech nadzieja i radość, którą przynosi zmartwychwstały Jezus Chrystus, nie opuszcza nas, niezależnie od okoliczności, w jakich się znajdujemy. Niech zmartwychwstały Jezus Chrystus każdego dnia towarzyszy nam i niech nas prowadzi. Wszystkiego dobrego, Bożego błogosławieństwa i radości z Wielkanocy.